Panią poseł Renatę Butryn poznałem w momencie, kiedy wygrała wybory w naszym okręgu i pojawiła się jako poseł w Sejmie. Już od momentu wejścia do Komisji Obrony Narodowej, w której pani poseł rozpoczęła pracę, miałem możliwość zetknięcia się z nią w czasie obrad tej komisji, na której często byłem zapraszany. Jedno trzeba powiedzieć, że pani poseł bardzo aktywnie w tej komisji pracowała, poznała branżę. Dzisiaj jest wytrawnym posłem, który zna tematykę produkcji zbrojeniowej, zna problemy przemysłu zbrojeniowego i dlatego też wskazane byłoby, żeby dalej kontynuowała to dzieło w następnej kadencji. Jedno jeszcze chciałem zaznaczyć, że pani poseł w czasie pracy jako posłanka znacząco pomogła Hucie Stalowa Wola. Wymienię tylko niektóre elementy, które pozwoliły w trudnych momentach naszej firmy uzyskać efekty pozytywne, które spowodowały, że dzisiaj Huta Stalowa Wola ma duże osiągnięcia i jest postrzegana jako jeden z czołowych zakładów zbrojeniowych Polski. Przypomnę, że w 2009 roku, kiedy mieliśmy kłopoty, to pani poseł poprzez swoje działania spowodowała, że Agencja Rezerw Materiałowych wykupiła od nas pewien zapas maszyn budowlanych, co znacznie ułatwiło nam kolejne działania. To ona spowodowała, że zobowiązania skarbowe uregulowaliśmy działkami leśnymi. To ona spowodowała, że dostaliśmy dodatkowe zamówienia na produkty wojskowe, w tym langusta na ponad 40 milionów złotych. To ona spowodowała, że sprywatyzowaliśmy część cywilną Huty Stalowa Wola, a środki z prywatyzacji pozostały do naszej dyspozycji i dzisiaj możemy się pochwalić dużymi osiągnięciami rozwojowymi, bo te środki właśnie zostały skonsumowane na te cele inwestycji i wdrożenia nowych, nowoczesnych technologii na poziomie światowym. Dlatego też reasumując, myślę, że oddanie głosu na panią poseł nie będzie głosem zmarnowanym, a przyczyni się do tego, żeby pani poseł kontynuowała swoje dzieło na rzecz przemysłu zbrojeniowego i na rzecz Huty Stalowa Wola.